Księga Mormona, zapis Mormona, rozdział 8. Lamanici ścigają Nefitów i zabijają ich. Księga Mormona zostanie wyjawiona mocą Boga. Biada ludziom, którzy walczą przeciwko dziełu Pana. Kroniki Nefitów zostaną wyjawione w czasach niegodziwości, rozpusty i odstępstwa od Boga. Oto ja, Moroni, kończę kronikę Mormona, mego ojca, i zapisuję tylko niektóre rzeczy, czyniąc to zgodnie z przykazaniem mego ojca. Po ciężkiej i straszliwej bitwie pod Kumorach Nefici, którzy uciekli na południe, byli ścigani przez Lamanitów, aż wszyscy zostali zgładzeni. Mój ojciec także został przez nich zabity i pozostałem sam, aby zdać tę smutną relację z zagłady mego ludu. Oto odeszli z tego świata, a ja wypełniam nakaz mego ojca. I nie wiem, czy ja też nie zostanę zabity przez Lamanitów. Dlatego dopisuję do tych kronik i ukryję je w ziemi i nie dbam, dokąd potem pójdę. Mój ojciec spisał te dzieje i wyjaśnił, dlaczego zostały spisane. I ja bym także o tym napisał, ale nie mam miejsca na płytach, ani też kruszcu, by zdobyć nowe. I jestem sam. Mój ojciec zginął w bitwie, a także wszyscy moi bliscy i nie mam ani przyjaciół, ani gdzie pójść. I nie wiem, jak długo Pan pozwoli mi żyć. Oto upłynęło 400 lat od przyjścia na świat naszego Pana i Zbawcy. I Lamanici ścigali Nefitów, mój lud, z miasta do miasta, z miejsca na miejsce, aż ich wybili. I wielka była ich klęska, ogromna i straszliwa jest zagłada Nefitów, mego ludu. I dokonała tego ręka Pana. Lamanici walczyli też między sobą i w całym kraju nie ustają morderstwa i rozlew krwi, i nikt nie wie, kiedy nastąpi koniec wojny. I nie będę więcej o nich mówił, gdyż nie ma w całym kraju nikogo oprócz Lamanitów i spiskowców. I prawdziwy Bóg nie jest znany nikomu oprócz uczniów Jezusa, którzy przebywali w tym kraju do czasu, gdy lud ten stał się tak bardzo niegodziwy, że Pan nie pozwolił im dłużej pozostać pośród tego ludu. I nikt nie wie, gdzie są na tej ziemi. Ale ja sam i mój ojciec widzieliśmy ich i nauczali nas. I kto przyjmie tę księgę i nie potępi jej z powodu jej niedoskonałości, dowie się o jeszcze ważniejszych rzeczach. I jeśli byłoby to możliwe, ja, Moroni, uczyniłbym wam wszystko wiadomym. Ale na tym kończę pisać o tym ludzie. Jestem synem Mormona, a mój ojciec był potomkiem Nefiego. Jestem tym, który ukryje tę księgę dla Pana. Same płyty nie przedstawiają wartości, gdyż Pan powiedział, że nikt ich nie posiądzie dla zysku.
Ale to, co jest na nich zapisane, ma wielką wartość. I Pan będzie błogosławił temu, kto to wyjawi. Albowiem nikt nie będzie mógł tego wyjawić bez mocy od Boga. I Bóg chce, aby zostało to dokonane jedynie z myślą o Jego chwale dla dobra ludu, od dawna rozproszonego i mającego od wieków przymierze z Panem. Błogosławiony, kto to wyjawi, gdyż zgodnie ze słowem Boga to święte Pismo zostanie wydobyte z ciemności na światło. Zostanie wydobyte z ziemi, zajaśnieje w ciemności i ludzie je poznają, a stanie się to dzięki mocy Boga. I jeśli są tutaj błędy, są one błędami ludzi. My jednak nie wiemy o żadnych błędach, ale Bóg wie wszystko. Kto więc to potępia, niech będzie tego świadomy, aby nie zasłużył na ogień piekielny. A kto mówi, pokaż mi te płyty, albo cię zabiję, niech uważa, aby nie żądał tego, co Pan zakazał. Albowiem kto ostro osądza, będzie ostro sądzony, gdyż zapłata jego będzie zależała od jego czynów. Kto więc bije innych, będzie bity przez Pana. Zwróćcie uwagę na to, co mówi Pismo Święte. Nie będziesz bił ani sądził, bo sąd i pomsta należą do mnie i ja sam odpłacę, mówi Pan. I temu, kto będzie chciał się zemścić i będzie walczył przeciwko dziełu Pana i domowi Izraela, jego ludowi przymierza, i powie: zniszczmy dzieło Pana, i zapomni on o przymierzu, które zawarł z domem Izraela, grozi ścięcie i wrzucenie w ogień. Albowiem wieczne cele Pana będą następować, aż wypełnią się wszystkie Jego obietnice. Wczytujcie się w proroctwa Izajasza. Nie mogę ich tutaj zapisać, ale mówię wam, że święci, którzy zajmowali ten kraj i odeszli z tego świata przede mną, z prochu będą wołać do Pana. I jak Pan żyje, nie zapomni On przymierza, które z nimi zawarł. Wie On, o co go prosili za swymi braćmi i zna ich wiarę, gdyż rozkazując w Jego imię, mogli przesuwać góry i wstrząsać ziemią. Mocą Jego słowa na ich rozkaz rozpadały się mury więzień, a żar rozpalonego pieca nie wyrządzał im szkody. Ani dzikie zwierzęta, ani jadowite węże nie mogły ich zranić. I działo się to mocą Jego słowa. Modlili się oni także Za tego, komu Pan miał pozwolić na wyjawienie tych rzeczy. I nikt nie powinien mówić, że to się nie stanie, gdyż nastąpi to, jak Pan powiedział, i zostaną one wydobyte z ziemi mocą Pana i nikt nie będzie mógł temu zapobiec. Stanie się to w czasach, gdy będą mówić, że cuda ustały. I będzie to, jak gdyby mówił to ktoś umarły. Stanie się to w czasach, gdy krew świętych będzie wołać do Pana o pomstę za tajemne spiski i czyny ciemności. Stanie się to w czasach, gdy zaprzeczać będą mocy Bożej, gdy ludzie należący do kościołów będą niegodziwi, a serca ich pełne pychy. Stanie się to w czasach, gdy władze tych kościołów i ich nauczyciele będą tak pyszni, że zazdrościć będą jeden drugiemu wyznawców. Stanie się to w czasach, gdy dochodzić ich będą wieści o pożarach, burzach i dymach w obcych krajach. Dochodzić ich będą pogłoski i wieści o wojnach i trzęsieniach ziemi w różnych miejscach. Stanie się to, gdy cały świat będzie zniszczony i będzie wiele morderstw, rozboju, kłamstwa, oszustw, rozpusty i wszelkich występków. Wielu wtedy będzie mówiło: uczyń to czy tamto, bo ostatniego dnia Pan i tak poprze takich jak ty. Biada takim, gdyż są w otchłani goryczy i okowach zła. Stanie się to w czasach, gdy utworzą sobie kościoły, gdzie będą mówić: pójdźcie do nas, a za wasze pieniądze otrzymacie odpuszczenie grzechów. Źli, przewrotni i uparci, dlaczego tworzycie sobie kościoły z myślą o zysku? Dlaczego przeinaczyliście święte słowa Boże, sprowadzając potępienie na swe dusze? Zważajcie na objawienia Boga, albowiem nadejdzie czas, gdy wszystko się wypełni. Oto Pan ukazał mi wielkie i niezwykłe wizje tego, co wkrótce nastąpi, gdy otrzymacie tę księgę. Oto mówię do was, jak gdybyście byli obecni, chociaż was nie ma. Ale Jezus Chrystus pokazał mi was, że wiem, jak postępujecie. Wiem, że chodzicie z pychą w sercu i tylko nieliczni nie wynoszą się ponad innych. Wiem, że nosicie kosztowne stroje i zazdrościcie jeden drugiemu. Wiem, że walczycie między sobą, dokuczacie, prześladujecie bliźnich i czynicie wszelką nieprawość i każdy z waszych kościołów jest zanieczyszczony pychą, która rozpiera wasze serca, albowiem kochacie pieniądze, majątki, kosztowne szaty i ozdoby waszych kościołów bardziej niż biednych, potrzebujących, chorych i cierpiących. Wy, którzy szerzycie zepsucie, obłudnice, nauczyciele, sprzedający się za to, co przepadnie. Dlaczego zanieczyściliście święty Kościół Boga? Dlaczego wstydzicie się wziąć na siebie imię Chrystusa? <clears throat> Dlaczego słuchając pochwał świata, Wolicie niekończącą się niedolę od wiecznego szczęścia. Dlaczego przyozdabiacie się tym, co nie daje życia, a nie zwracacie uwagi na głodnych, potrzebujących, obnażonych, chorych i cierpiących, przechodzących obok was? Dlaczego dla zysku organizujecie swe tajemne i wstrętne zmowy i zmuszacie wdowy i sieroty, aby płakały przed Panem i aby krew zabitych mężów i ojców wołała do Pana z ziemi o pomstę na was? Oto wisi nad wami miecz pomsty i wkrótce nadejdzie czas, że pomści on na was krew świętych, gdyż nie zniesie dłużej ich wołania.